To jest moja ręka, a to jestem ja, czyli Feromonas. Tak, Feromonas to jest kolejny vlog i... No, jak już wspomniałem. Kolejny vlog, FeroVlog, już czwarty FeroVlog i tak już jest pierwszy odcinek z nowej serii Recenzja kanałów. Tak jak Multi robi. No, więc... Muzyma. <laughs> Kanał polecam. Teraz pierwszy kanał. W odcinku będą dwa kanały. Napisanie. <laughs> Nie ma mowy, znaczy napisany też. Polecam, ale no niestety no. No wiem, że się z nim pokłóciłem i jak to oglądasz, zaraz przeczytam twój nick. Runn3r. Jak to oglądasz, to sorry, ale no tak. Przeprosiłem go, ale nadal jestem na ciebie zły, bo jakbyśmy nie mogli zacząć od początku, tylko się od razu znerwiasz i kto tu jest normalny. Więc tak, ja... Czekajcie, sucho mi. Gdzie nie potrafię wypić 5 litrów wody. Więc naprawdę, napisany polecam twój kanał. 20 subskrypcji, mam nadzieję, że przyjdzie ci troszkę więcej i będziesz częściej nagrywał filmiki, bo jak ja z tobą byłem, to nagrywałeś dużo filmików. A teraz to... O matko, weź. Gdybym ja był, to ja bym cię nachęcał do tego nagrywania. Ja bym nie chciał nawet sobie z tobą normalnie grać, tylko nagrywać. Ale mam nadzieję, że ktoś się zgłosi do mojego filmiku. Szukam kogoś do serii. Ale jeśli to będzie taki normalny vlog. I mam nadzieję, że ktoś się właśnie zgłosi do moich filmików. Serii. Szukam kogoś do serii. Runn34 mi podsunął taki pomysł. Ja już to prześmiałem. Ja mówię, jak chcesz to wejdź. Weszłeś, ta, nagraj coś z gier, to przyjdzie ci widzów. Wiem. Przyjdzie mi widzów. Ale ja o tym nie myślałem, więc tak. To czekaj, teraz będę pisał. Będę się patrzył tu, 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 tu w monitor. Się zasłonię. No. I napiszę coś takiego.
Będę nagrywał, jak będę miał format i nie będę miał ach, to nasze polskie pismo. Jak to się pisze? I nie będę miał i będę... Nie będę miał... Dobra, będę nagrywał, jak będę miał format i zainstaluję tylko... Nie powiem co. I zainstaluję tylko, nie powiem. I jakiś program do nagrywania. To będą filmiki, co i będą filmiki jeden za drugim. <laughs> Dobra, i teraz tak. DK34 też polecam ten kanał. I mam nadzieję, że to oglądasz. Run, nie wiem jak masz na imię. Run, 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 nie wiem. I mam nadzieję, że będziesz chciał ze mną nagrywać Minecraft. I mam naprawdę nadzieję, że będziesz ze mną nagrywał Minecraft, by było bardzo fajnie. No, byś zrobił ze mną wszystkie specjale, byś robił ze mną wszystkie konkursy, byś, jak ja bym, nie wiem ile się dostaje za jeden, w ogóle, za co się dostaje kasę na YouTube? Jakbym, no 10 zł, to ja bym dla ciebie dał 5 zeta, dla siebie 5, by było git majonez. No i jak już tam szukam kogoś do serii, mam nadzieję, że się zgłosicie. Lecz wy będziecie przysyłać mi filmik, którego wstawię na swój kanał, więc wy nie będziecie musieli mieć kanału, tylko ja będę mieć kanał i właśnie jest tam dostępny. Ja będę mieć kanał, wy będziecie mieli tylko musieli nagrywać, a jak będę mieć format, to ja będę nagrywać, będę z dwóch perspektyw. Chyba że ten ktoś nie będzie chciał nagrywać, to trudno. Jak już będę mieć po formacie, oczywiście jak nie będę, to ja będę nagrywał i powiesz, o wiesz co, ty masz format, ty nagrywasz, to ja przestanę nagrywać, spoko mi to pasi. Jeżeli tak nie powiesz, też będzie dobrze, mi wszystko odpowiada. I co?
A i... O, to czekajcie, on napisał. Aha, ok. I jak będziesz... No. I co? I... <laughs> Tak, i chcecie zobaczyć moją piłkę w Holandii? O, shit. O. Tak, jeszcze nie jest napompowana. A więc tak, więc co mogę jeszcze dalej powiedzieć? Więc, znaczy ja skończyłem. Dobra, nieważne. I no mówi, jak ja będę już miał format i ja będę nagrywał, to po prostu wy może w każdej chwili będziecie mogli powiedzieć, wiesz co, miałeś już format, ja już nie chcę, żebyś ty nagrywał i w ogóle. Spoko, spoko i naprawdę warto mnie subskrybować, bo na 50 widzów, kto wie. A i jak będę mieć format, po prostu będę mieć inny kanał. Tak. Ja was dzień przed formatem poinformuję, że będę mieć format i będziecie mogli się spodziewać tego i tego dnia formatu, nowego kanału. Więc co, więc skomentujcie. Nie, jeszcze trochę, dopiero 8 minut do 10 dobiję. I tak, ogólnie troszkę informacji. Czy byście chcieli też let's playa tan tran, tan bram, bam, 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 symulator autobusu. Czy byście po prostu chcieli z tej gry let's playa? Mój nos. To jest mój nos. Chcieli po prostu z tego let's playa? Albo... Gdzie to cholera ma? Gdzie to cholera ma? O tu! Sztuka! Symulator farmy. O tak. To i jeszcze jedno pytanko, już ostatnie. Gdzie to położyłem? Gdzie położyłem to? O jo!
<laughs> No i ja sobie trochę zabieram. Euro Truck International, więc komentujcie, z jakiej gry byście chcieli Let's Playa. No, moje łóżko jest rozwalone. Moje łóżko. Więc komentujcie, subujcie. Dara, pa i czołem, cześć. A, i będę nagrywał też holenderskie vlogi, więc nara, pa. To Nederlandse pa.